Genesis.
Prawda jest taka, że miejsce obecnie, w którym ja jestem w życiu, jest dla mnie miejscem bardzo ciężkim. Każdy ma jakieś swoje, nie wiem, problemy, dla jednego mniejsze, dla jednego większe, z którymi nie daje sobie rady. Dla mnie od, od dłuższego czasu największym problemem, największą zmorą jest przemijanie. Chcę pokonać czas, może nie tyle pokonać, oszukać, bo czasu nie pokonam. No i oszukuję go w ten sposób, że hm, znalazłem receptę na, na, na moje oszustwa, tak? Na, na to, żeby móc, musieć, bo ja muszę to robić, to co robię całe życie, czyli, czyli, czyli trenować, czyli walczyć. No i pff, jest to najprostszy w świecie schemat, tablica Mendelejewa. Dzień zaczynam, oczywiście jak każdy sportowiec, od treningu, biorąc pod uwagę, że jestem cały czas aktywnym sportowcem, nie jakimś rekreacyjnym, tylko zawodnikiem, który cały czas dąży do, do, do jakiegoś wyzwania, szuka sobie, szuka sobie motywacji, szuka sobie sensu tego wszystkiego. Teraz znalazłem na tą chwilę. No to normalne, że treningi są ciężkie. Ci, co ze mną żyją, ci, co ze mną trenowali, wiedzą, jak to wszystko wygląda. No i zaczynamy dzień od zastrzyków przeciwbólowych, przeciwzakrzepowych, od garści tabletek, które, które powodują, nie wiem, mniejszy ból, yy, mniejsze jakieś dolegliwości pewnych rzeczy. No i najnormalniejsze w świecie odżywki pobudzające, yy, które dają większego kopa, które, które pobudzają do, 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 do działania, ale które nie działają w sposób takiego, można powiedzieć, euforii narkotycznej, że nie wiem, co się dzieje, tracę, tracę kontrolę, że jestem jakiś mega, mega nakręcony, tylko odżywki, które tak jakby dodawały dodatkowego akumulatora. Trzeźwe myślenie, większe skupienie, no i, no i, no i chęć do pracy. Odżywki, które pobudzają, normalne w świecie, że powodują szybszą przemianę materii. To jest tak jak ktoś się napije kawy na czczo, no to niech mi odezwie się ktoś, kto się napije kawy na czczo i później nie ma wizyty na białym tronie. No to żeby tego nie mieć, <laughs> albo żeby nie było jakiegoś tam większego tego wow w czasie treningu, że muszę przerwać trening, no to muszę brać środki, które zapobiegają temu. No to jak wezmę więcej tego, bo oczywiście ja nie kalkuluję w kategorii jeden dwa, tylko dziesięć piętnaście, No to w pewnym momencie <laughs> zaczynają kichy boleć, bo się skręcają. To trzeba wziąć na rozkurczenie kich. No to akurat po tych środkach mam zgagę. No to później muszę wziąć na zgagę. No to <laughs> gdy mam zgagę, biorę coś na zgagę. No i przychodzi wieczór. I paradoksalnie, gdy rano jest się ciężko nieraz nakręcić i człowiek by dłużej pospał, to wieczorem po tym wszystkim człowiek nie może zasnąć. No i trzeba brać środki na sen. To jest tak jak z piękną kobietą. Piękna kobieta też dostaje ją czas i zaczynają się operacje plastyczne, botoksy, kwasy hialuronowe, silikony i tak dalej, i tak dalej. I ja robię dokładnie to samo.
Przyszedł czas, by najwięksi w sportach walki ściągnęli rękawice, ale wbrew pozorom to dopiero początek. Gala walk na gołe pięści Genesis. W walce wieczoru długo oczekiwany powrót Marcina Różala Różalskiego w starciu z mistrzem wagi ciężkiej U F C Joshem Barnettem. Gala Genesis już w piątek dwudziestego trzeciego października tylko w systemie pay-per-view. A ponadto na gali zobaczymy mistrza świata w taekwondo oraz Europy w Muay Thai Bartosza Batrę w starciu z wielokrotnym mistrzem Polski w kickboxingu i tajskim boksie Michałem Matrixem Królikiem. Pierwszy pojedynek kobiet w boksie na gołe pięści w Polsce pomiędzy zawodniczką K S W Aleksandrą Rolą i mistrzynią Polski w K jeden Moniką Porażyńską. A także znanego z brutalnych nokautów w klatce K S W Gracjana Terminatora Szadzińskiego. Odkrycie roku dwa tysiące osiemnastego w polskim M M A Rafała Kijańczuka oraz pierwsze podejście do nowej dyscypliny bałkańskiego psychopaty Waso Bakocewicza. Ci i wielu innych zmierzą się w formule, która elektryzuje nie tylko widzów, ale i zawodników na całym świecie.